Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale trzynasta Runda. Kilka dni temu gruchnęła wiadomość o organizacji pokazowej walki dwóch legend boksu, Mike Tyson kontra Roy Jones junior Pojedynek odbędzie się dwunastego września w kalifornijskim Carson. Na moim kanale pojawiło się wiele komentarzy na temat tej walki, prosiliście mnie też, bym nagrał o niej odcinek. Dziś zatem zupełnie szczerze opiszę wam, dlaczego ta konfrontacja nie wzbudza we mnie praktycznie żadnych emocji. Powrót Mike'a Tysona do boksu od wielu tygodni był gorącym tematem w sportowych mediach. Najmłodszy mistrz świata w historii wagi ciężkiej zamieszczał materiały z treningów, na których naprawdę imponująco się prezentował, co wielu kibiców przyjęło z dużym entuzjazmem. Niektórzy fani na podstawie tych filmików posuwali się do teorii, że nawet dziś Tyson znokautowałby większość pięściarzy kategorii ciężkiej. Tutaj jednak od razu powiem, że moim zdaniem to absolutna bzdura. Z tym większą obawą przyjąłem słowa prezydenta Federacji W B C Mauricio Sulaimana, który zapowiedział, że jeśli Tyson rzeczywiście wróci i będzie toczył walki inne niż pokazowe, to na pewno zostanie umieszczony w rankingu. W dalszej części swojej wypowiedzi Sulaiman mówił też, że skoro żelazny Mike został najmłodszym mistrzem w dziejach wagi ciężkiej, to może teraz mógłby zostać najstarszym czempionem. Brzmi to tak irracjonalnie, że aż trudno się do tego odnosić, może zatem spróbujmy zweryfikować to, kiedy po raz ostatni Tyson był w mistrzowskiej formie. Najwięksi krytycy powiedzieliby zapewne, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, no bo też nie da się ukryć, że sensacyjna klęska z Busterem Douglasem zmieniła Mike'a. Inni za jego koniec uznaliby dwie porażki z Evanderem Holyfieldem, dalej można by sięgnąć do przełomu wieków, gdy Tyson zanotował jeszcze serię zwycięstw przed czasem, ale nokaut z rąk Lennoxa Lewisa to był już prawdziwy gwóźdź do trumny. W dwa tysiące czwartym i dwa tysiące piątym roku Mike'a nokautowali jeszcze zawodnicy zupełnie przeciętni, czyli Danny Williams i Kevin McBride. Pięściarz z Brooklynu był już wtedy wrakiem i niejednego swojego fana doprowadził zapewne do łez tym, w jaki sposób kończył swoją karierę. Można zatem powiedzieć, że po raz ostatni w przyzwoitej formie Mike Tyson był dwadzieścia lat temu, a po karierze też przecież nie prowadził się jak bracia Kliczko. Obecnie ma pięćdziesiąt cztery lata i w kontekście jego powrotu najczęściej mówiło się o kolejnym starciu z Holyfieldem. Ostatecznie zobaczymy jednak walkę z innym weteranem, czyli pięćdziesięciojednoletnim Royem Jonesem juniorem. Roy był prawdziwym geniuszem. Ja umieściłbym go zapewne w czołowej dziesiątce najlepszych pięściarzy w historii boksu, ale końca jego poważnej kariery dopatruje się w roku dwa tysiące czwartym. To właśnie wtedy ciężko znokautował go Antonio Tarver, co wspominałem zresztą na kanale trzynasta Runda. W późniejszych latach te nokauty się mnożyły, ale Jones junior uparcie rozmieniał się na drobne. I co z tego, że pokonywał anonimów, skoro starcia z lepszymi zawodnikami kończył nieprzytomny, że wspomnę tylko Lebiediewa i Maccarinellego. Ostatnią zawodową walkę stoczył w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy bokserski świat dosłownie błagał go już o to, by dał sobie spokój i nie ryzykował zdrowiem.
I właśnie słowo zdrowie jest dla mnie tutaj kluczowe. Gdy usłyszałem o chęci powrotu Mike'a Tysona na ring, najbardziej obawiałem się tego, że zostanie wystawiony naprzeciw jakiegoś młodego, gniewnego zawodnika wagi ciężkiej, który po prostu zrobi mu krzywdę. To nie musiałby być nawet nikt z czołówki. W miarę silny i ofensywnie usposobiony pięściarz już mógłby stanowić niebezpieczeństwo. O tym, że takie powroty mogą się źle skończyć, przekonał się niedawno Zab Judah, były mistrz świata dwóch kategorii wagowych. Gdy rok temu pokusił się on o kolejne poważne wyzwanie i zmierzył się z niezłym Cletusem Seldinem, to doznał w tej walce ciężkich obrażeń mózgu zagrażających nawet jego życiu. W dniu pojedynku miał czterdzieści jeden lat, a nie jak Tyson pięćdziesiąt cztery. Wcześniej jego przerwa była zdecydowanie krótsza, ale i tak niewiele zabrakło do tragedii. Zdarzały się oczywiście w świecie boksu fenomeny takie jak Bernard Hopkins czy George Foreman, którzy boksowali na najwyższym poziomie grubo po czterdziestce, ale na ogół toczenie dużych walk w takim wieku wiąże się już ze sporym ryzykiem. Oczywiście bardzo często motywacją są pieniądze, bo znamy przecież wiele historii mistrzów, którzy lekką ręką przepuszczali zarobione miliony i stawali się bankrutami. Tysonowi i Jonesowi parę groszy na pewno się przyda i z tego względu nie potępiam organizacji ich pojedynku, tym bardziej, że część dochodu ma też powędrować na cele charytatywne. Skoro jest na takie wydarzenia zapotrzebowanie i ludzie będą chcieli to zobaczyć, to nie ma w tym nic złego. Ja chcę tylko sprowadzić na ziemię tych, którzy liczą tutaj na jakieś wielkie grzmoty w ringu. To będzie pojedynek pokazowy, nie wliczany do rekordów zawodników. Nikt nie będzie tego starcia punktował, a zatem jeśli potrwa ono pełen dystans, zostanie ogłoszony remis. Ze względu na charakter walki nokautu nie należy się natomiast spodziewać. Pięściarze będą boksować w rękawicach dwunastouncjowych, a zatem większych niż te zazwyczaj używane. Początkowo mówiono nawet o walce w kaskach. Ostatecznie takiej konieczności nie będzie, ale i tak należy do tego wszystkiego podejść bardziej jak do show niż do poważnego pojedynku. Zapewne w tygodniach poprzedzających walkę Tyson i Jones wymienią trochę tak zwanych uprzejmości, być może dojdzie nawet do jakiejś delikatnej przepychanki, ale wszystko to będzie miało na celu wyłącznie podkręcenie zainteresowania całym wydarzeniem. Mike i Roy są legendami i mają pełne prawo do tego, by zarabiać teraz na swojej sławie. Dla ich dobra wolę zresztą by robili to właśnie w takich pokazówkach, niż w prawdziwych pojedynkach z dużo młodszymi zawodnikami. Jeśli natomiast dwunastego września swoją kolejną walkę stoczy Saul Canelo Alvarez, a taki termin się przewija, to na żywo będę chciał zobaczyć właśnie Meksykanina, natomiast do starcia Tysona z Jonesem wrócę sobie z odtworzenia, traktując je bardziej jako ciekawostkę. I nie mówię tego wszystkiego, by jakoś was tutaj zniechęcać, ale raczej by uświadomić wam, czego możecie się spodziewać. Zresztą nawet organizator zapowiedział wprost, że, cytując, nikt nikomu nie będzie chciał urwać głowy, po prostu poruszają się trochę, a fani będą mieli okazję zobaczyć legendy w akcji.
Korzystając z okazji, chciałbym przenieść się jeszcze na chwilę na polskie podwórko, gdzie w minioną sobotę odbyła się gala Knockout Boxing Night w Augustowie. Cała impreza stała na niezłym poziomie, a większość walk całkiem dobrze się oglądało. Podobnie można powiedzieć zresztą o pojedynku wieczoru, którym był rewanż Pawła Stępnia z Markiem Matyją za kontrowersyjny remis sprzed roku. Wówczas zdaniem moim i większości obserwatorów na zwycięstwo zasłużył Stępień, który teraz chciał udowodnić swoją wyższość i zrealizował swój plan. Był w ringu wyraźnie lepszy i nie pozostawił żadnych wątpliwości. Tym większe było zdziwienie, gdy okazało się, że decyzja sędziów jest niejednogłośna. Dwóch arbitrów punktowało dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt trzy dla Stępnia, natomiast pan Piotr Kozłowski miał na swojej karcie kompletnie absurdalne, niewytłumaczalne dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy dla Matyi. Udana gala została więc zepsuta przez niekompetencję jednej osoby, ale na szczęście sprawa ma swój dalszy ciąg. Imprezę w Augustowie po raz pierwszy sankcjonował nowy podmiot, Polska Unia Boksu, której taki falstart na pewno nie pomaga w zyskaniu zaufania kibiców. Organizacja zareagowała jednak stanowczo i szybko wydała oświadczenie, w którym poinformowała o zawieszeniu sędziego Kozłowskiego. W związku z kontrowersjami dotyczącymi punktacji walki Marek Matyja Paweł Stępień w Augustowie Polska Unia Boksu postanowiła wyznaczyć panel sędziowski w składzie Paweł Kardyni, Przemysław Moszumański i Leszek Jankowiak. Panel obejrzy i wypunktuje wyżej wymieniony pojedynek, a na podstawie tej punktacji Polska Unia Boksu podejmie dalsze decyzje. Do tego czasu sędzia Piotr Kozłowski nie będzie brany pod uwagę przy kolejnych obsadach. Tak brzmi właśnie treść oświadczenia i daje to nadzieję na pewien przełom. Wygląda na to, że sprawa nie zostanie zamieciona pod dywan, jak to nieraz się zdarzało, lecz wszystko będzie dogłębnie przeanalizowane. Nie wyobrażam sobie, aby ktokolwiek mógł przyznać rację sędziemu Kozłowskiemu i wypunktować walkę tak jak on. Myślę zatem, że wobec arbitra zostaną wyciągnięte konsekwencje. I oby takie dochodzenia stały się powszechną praktyką, bo niestety skandaliczne werdykty co jakiś czas zdarzają się na naszym podwórku. Tym akcentem już się z wami żegnam i mówię do usłyszenia.